Był już odcinek na temat najbardziej moralnej armii świata albo najbardziej zdemoralizowanej armii świata. Dzisiaj zaproszę Was na odcinek o strażnikach moralności,
And that Israel should be praised. We are today the vanguard of civilization. We are the vanguard of civilization.
o przedstawicielach najbardziej moralnego kraju świata.
I have been immensely, immensely proud to represent my country here. The most moral country in the world. You listen? Palestinian representative.
Odcinek ten będzie o osadnictwie żydowskim na zachodnim brzegu. Podziel się proszę nim ze znajomymi, zalajkuj, skomentuj. To buduje zasięgi. Ja mam na imię Ahmed, pochodzę z Palestyny, ze strefy Gazy. Żyję i mieszkam pod Wrocławiem i zapraszam na kolejny dla mnie ważny odcinek.
I go to sleep every night feeling traumatized. They say occupation, trying to hide that it's a genocide.
Nieraz słyszeliśmy w mediach czy z ust tak zwanych głów państw, że sprawa terytoriów palestyńskich jest skomplikowana. To słowo klucz, którym maskuje się izraelski apartheid, okupację, grabież ziemi i zasobów, budowę osiedli żydowskich i terror ich mieszkańców na zachodnim brzegu, zwanym przez tak zwany Izrael Judeą i Samarią. Chodzi o terytorium, które teoretycznie według ustaleń międzynarodowych miało być przyszłym państwem palestyńskim. Na początku lipca 2024 roku Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości wydał historyczne orzeczenie, w którym stwierdzono, że izraelska obecność na okupowanych terytoriach palestyńskich jest nielegalna, łamie prawo międzynarodowe i powinna się jak najszybciej skończyć. Najwyższy Sąd ONZ uznał, że utrzymanie i rozbudowa żydowskich osiedli na tych terenach, a także budowa powiązanej z nimi infrastruktury, w tym murów bezpieczeństwa i wykorzystywanie surowców naturalnych, jak również ogłoszenie Jerozolimy stolicą Izraela i stosowanie na tych terenach izraelskiego prawa krajowego oznacza aneksję dużych terenów okupowanych palestyńskich terytoriów. Trybunał zwrócił uwagę, że te praktyki powodują nieodwracalne skutki. W opinii MTS-u zaznaczono, że Izrael powinien wypłacić Palestyńczykom reparacje za straty wyrządzone przez okupację. Zgromadzenie Ogólne ONZ, Rada Bezpieczeństwa i wszystkie państwa członkowskie mają obowiązek, by uznawać okupację za nielegalną i nie wspierać jej podtrzymywania.
Niestety opinia ta w niczym nie zmienia podejścia świata, a w szczególności tak zwanego Zachodu do Izraela. Izraelscy zbrodniarze z IDF uczestniczyli niedawno w olimpiadzie jak gdyby nigdy nic, a handel z izraelskimi osiedlami na terytorium Palestyny utrzymywany jest bez zmian. Mało tego, niedawno w USA odbyły się targi nieruchomości, na których można było zainwestować w izraelskich osadach na okupowanym zachodnim brzegu. To kolejne z wielu przykładów stosowania podwójnych standardów wyznaczonych przez niektórych przywódców świata Zachodu. Premier tzw. Izraela Benjamin Netanyahu w reakcji na orzeczenie MTS powiedział, że Żydzi nie mogą być uznawani za okupantów w swojej historycznej ojczyźnie. Żadna kłamliwa decyzja podjęta w Hadze nie zniekształci tej historycznej prawdy. Tak samo nie można kwestionować legalności izraelskiego osadnictwa na wszystkich terenach naszej ojczyzny, powiedział Netanyahu. Odkąd Izrael rozpętał brutalną kampanię ludobójstwa w Gazie 7 października w ramach odwetu na atak Hummusu, ataki osadników na Palestyńczyków z zachodniego brzegu i okupowanej wschodniej Jerozolimy wzrosły ponad dwukrotnie, ze średniej od 3 do 8 incydentów dziennie, według raportu OCHA przy ONZ. Nasilające się ataki terrorystów z osiedli żydowskich, wspieranych często przez IDF, izraelską armię, zmusiło setki Palestyńczyków do ucieczki z domów. Kim są osadnicy i jaki jest status międzynarodowy osiedli żydowskich na terenach zachodniego brzegu i wschodniej Jerozolimy?
This is the biggest problem of the world in their last 2,000 years. Who is the chosen people?
הרבה מצלמות, הרבה מצלמות. לא לסגור, אני רוצה לצלם.
Fuck. What if road?
Jak już opowiadałem wielokrotnie na moim kanale, między innymi w odcinku trzecim, dzisiaj w Betlejem apartheid i 32 wodny apartheid, zachodni brzeg został podzielony przez reżim Izraela na trzy strefy A, B i C, gdzie w strefie C jest pod pełną kontrolą tak zwanego Izraela. I to właśnie tam osiedlają się osadnicy. Osiedla żydowskie to miasta i wioski utworzone przez Żydów na terenach arabskich, zajętych przez Izrael po wojnie sześciodniowej w 1967 roku. Są w świetle prawa międzynarodowego nielegalne. Wszystkie co do jednego i jako takie są potępiane przez zdecydowaną większość członków ONZ, Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości i sekretarza generalnego ONZ, a także przez Unię Europejską. 23 grudnia 2016 roku Rada Bezpieczeństwa ONZ przyjęła rezolucję nr 2334, która stanowi, że izraelskie osiedla na zachodnim brzegu są pogwałceniem czwartej konwencji genewskiej i prawa międzynarodowego. Ponadto wyburzanie domów, zmuszanie do zmiany miejsca zamieszkania i konfiskata ziemi oraz dóbr stanowią pogwałcenie prawa humanitarnego. Rezolucja wezwała Izrael do zaprzestania aktywności osadniczej. Izraelska obecność na zachodnim brzegu oraz we wschodniej Jerozolimie jest więc międzynarodowo uznawana za okupację i pogwałcenie praw człowieka. Osadnicy to obywatele Izraela z pełnymi prawami wyborczymi oraz swobodą poruszania się po całym terenie tzw. Izraela. Tereny, które zamieszkują osadnicy, w zdecydowanej większości przypadków przejęto od Palestyńczyków siłą.
The Abu Rajab family is slowly but surely being forced from the cluster of apartment buildings which are their ancestral family home. Israeli settlers arrived on July 25th, broke into three of the apartments and moved in. Within hours, the army turned the site into a closed military zone, in effect providing protection to the settlers and restricting the Abu Rajab's access to their own home. The family say they've also been harassed by the settlers, including verbal abuse, rocks and sewage thrown at them.
Izrael rozpoczął budowę osiedli zaraz po zajęciu zachodniego brzegu wschodniej Jerozolimy i strefy Gazy w wojnie sześciodniowej w czerwcu 1967 roku. Obecnie w 150 oficjalnych osadach i 128 nieoficjalnych placówkach rozsianych na okupowanym zachodnim brzegu i wschodniej Jerozolimie żyje ponad 700 tysięcy osadników, czyli 10% populacji tzw. Izraela. Największym osiedlem żydowskim jest Modi'in Illit z populacją 82 tysięcy kolonizatorów, z czego większość to ultraortodoksyjni wyznawcy judaizmu. Część osadników przenosi się na terytoria okupowane właśnie ze względów religijnych. Innych przyciągają relatywnie niższe koszty życia i zachęty finansowe oferowane przez rząd. Ultraortodoksyjni Żydzi syjoniści stanowią 1/3 wszystkich osadników. Według Pew Research Center wielu izraelskich Żydów mieszkających na zachodnim brzegu twierdzi, że budowa osiedli poprawia bezpieczeństwo kraju. Argument jest taki, że osiedla działają jak bufor dla bezpieczeństwa narodowego Izraela, ponieważ ograniczają przemieszczanie się Palestyńczyków i blokują możliwość powstania niezależnego państwa palestyńskiego.
Obecnie już 40% okupowanych terenów na zachodnim brzegu jest pod całkowitą kontrolą osadników. Wraz z rozległą siecią dróg, po których mogą poruszać się tylko tak zwani wybrani. Murem apartheidu, wijającym się tak, by zagrabić jak najwięcej palestyńskiej ziemi. Kilkuset punktami kontrolnymi, z których około 50 jest stała. Terytoria A i B, będące teoretycznie pod palestyńską kontrolą i mające być w przyszłości państwem palestyńskim, są od siebie oddzielone i przypominają bardziej getta czy bantustany, powodując, że perspektywa przyszłego sąsiadującego z tzw. Izraelem niezależnego państwa jest niemożliwa. Ba, po ostatniej rozmowie z Palestyńczykiem mieszkającym w Betlejem okazało się, że pomału strefa B jest zamieniana w tak zwaną strefę C, czyli pod kolejną pełną kontrolą syjonistów. Przyszłe, ewentualne państwo palestyńskie przypominałoby bardziej archipelag wysp otoczone morzem izraelskich osad i ziem. Kolejne rządy tzw. Izraela kontynuują politykę rozbudowy osiedli i wzrostu liczby osadników na terytoriach okupowanych. Pierwsze osadnictwo żydowskie w Palestynie datuje się na początek XX wieku, kiedy to z Europy zaczęli napływać Żydzi spotykający się z powszechną dyskryminacją, prześladowaniem religijnym i pogromami. W tamtych czasach Palestyna, która wciąż znajdowała się pod brytyjską kontrolą kolonialną, była w przeważającej mierze arabska i z niewielką mniejszością żydowską. Tel Awiw, największe miasto Izraela, zostało zbudowane w zasadzie jako osada na przedmieściach arabskiego miasta Jaffa w 1909 roku. Masowa migracja Żydów do Palestyny oraz czystki etniczne dokonywane przez uzbrojone gangi syjonistyczne wywołała eksodus 750 tysięcy Palestyńczyków ze swoich ziem. Palestyńczycy nazywają ten czas Nakbą, co po arabsku oznacza katastrofę. Więcej o Nakbie i pierwszych terrorystach Bliskiego Wschodu dowiecie się w odcinku 9 Krwawe początki Izraela oraz Syjoniści, pierwsi terroryści Bliskiego Wschodu, odcinek 26. Niestety, osadnicy żydowscy osiedlający się na terenie zachodniego brzegu, poza tym, że są bardzo mocno religijni, to dodatkowo o mocno rasistowskim, ksenofobicznym i agresywnym przysposobieniu. Jest niezliczona ilość przypadków podpaleń pól, zatrucia wody, ataków kamieniami, zabójstwami, że trudno byłoby przekazać wam w tym filmie nawet 1% wszystkich zbrodni.
Przed 7 października 2023 roku, w grudniu 2022 roku we wiosce Huara pod Nablus doszło do pogromu, który przypominał Noc Kryształową, gdy hitlerowcy podpalali żydowskie budynki. Grupa żydowskich osadników z osiedla Harbracha wkroczyła do wioski Huara i rozpoczęło podpalenie palestyńskich pojazdów i budynków. Żołnierze z IDF, najmniej moralnej armii świata, będący w pobliżu, nie reagowali. Do czasu, gdy Palestyńczycy próbowali odpędzić syjonistycznych terrorystów.
Huwara's location makes it a vulnerable town. It lies below a grouping of hills in the West Bank on which Jewish settlements have been built. This was where Abdullah Odeh realized his dream in 2009, a small amusement park on the hillside. Up to 1,000 people once visited every day. But nobody has visited since the summer when the attacks by settlers began.
People are afraid now.
لو ما في صار اعتداءات خلص الناس خايفين وما في مجال انه يغامروا، لانه ما في وقت محدد لهم
It's over. People are afraid to come here now. Nobody wants to risk their life to spend time here, especially as you never know when they will come and attack.
للهجوم علينا.
Abdullah has lost everything he invested. These images come from his surveillance cameras facing the park's car parks in December last year. Young settlers were throwing stones at the entrance to the park and burning vehicles.
هم من جنوا الفترة هذه، هم من جنوا يعني لهم من شهر 8 لليوم باستمرار الاعتداءات علينا. ما بنعرف أو شو بدنا نسوي، شو بدنا يصير فينا، ما بعرف.
Recently, it's as if they've gone mad. Since August up until now, the attacks have been regular.
يعني كان عندي شركة نقليات ثانية هجموا على السيارات اللي عليها وحرقوا لي
I don't know what to do or what to do in the future. They attack my two businesses, the park here and the lorries from my transport company.
تستفيد منه لا المشروع هون ولا في شركة النقليات اللي هو شغلة بعيدة عن هان، يعني وين جاب هاي لهاي.
They attack me on all fronts and leave me nothing.
ضلهم حاربوني على الشركتين، البيت اللي أنا عملنا حرقوا لي
They even burned down the house I'm building.
هذا هو.
One of the settlers' top priorities is expanding into the north of the West Bank, as far as Nablus. This area is one of the most violent in the Palestinian territories. Among the most extremist of these settlers are what's known as the Hilltop Youth, aged between 15 and 25 at most, who are often behind the attacks on the Palestinians. They've agreed to give us a rare interview. On this particular day, an illegal outpost set up a few days earlier by this group of Hilltop Youth had just been dismantled by Israeli police, only strengthening their determination.
As soon as the security forces left, they simply rebuilt in the midst of Palestinian villages. This young man's t-shirt says, "No peace with terrorists." The stones are ready if a Palestinian comes near, but they're happy to portray themselves as victims.
לא צריכים לפחד מהם.
A prayer is said. For these fanatical teenagers, the hill represents both the divine right and a battlefield.
כל גבעה זה שטח בארץ ישראל.
Every hill is territory of the land of Israel.
אז צריכים לחשב חשבונות, אבל כל גבעה זה הארץ שלנו.
Of course, we have to make our own calculations to know where to settle, but every hill is our land.
גם בזמן יהושע בן נון, על כל גבעה היה מערכה.
In Joshua's time, every hill was also at war.
כל גבעה צריך לכבוש.
Every hill must be conquered. Our weapon here is construction.
זה כלי נשק זה הבנייה.
With construction, we can conquer these places.
עם הבנייה כובשים את המקומות.
The current Israeli government is the most right-wing in the country's history. Even if the settlers still find them too soft, the new crop of pro-settler ministers has given them a boost.
W 1983 roku, również pod Nablus, syjonistyczni terroryści zabili 11-letnią Palestynkę Aisha al-Baz. Według naocznych świadków do dwójki dziewczynek, sióstr, podjechał czerwony Citroen na izraelskich tablicach i oddał strzały w ich kierunku. Aisha zginęła na miejscu, a jej siostra została ciężko ranna. W obronie morderców stanął wtedy naczelny rabin społeczności sefardyjskiej, który cytując Talmud usprawiedliwiał zabicie dziecka, które w przyszłości mogłoby wyrosnąć na wroga. 2 lipca 2014 roku w okupowanej wschodniej Jerozolimie dochodzi do porwania i morderstwa Mohammeda Abu Khdera. 16-letni Palestyńczyk został siłą wepchnięty do samochodu przez obywateli Izraela, gdy przechodził ulicą we wschodniej Jerozolimie. Jego rodzina natychmiast powiadomiła o tym izraelską policję, która kilka godzin później odnalazła jego zwęglone ciało w Givat Shaul w lesie jerozolimskim. Wstępne wyniki sekcji zwłok wykazały, że jeszcze za życia został pobity i spalony. 25 lutego 1994 roku syjonistyczny terrorysta Baruch Goldstein, uzbrojony w amerykański karabin M16, wkracza do Groty Patriarchów w Hebronie i otwiera ogień, mordując 29 i raniąc 125 Palestyńczyków. Terrorysta zostaje zlikwidowany przez Palestyńczyków, którym udało się go dopaść, gdy zmieniał magazynek. Grób terrorysty Goldsteina znajduje się na obrzeżach osiedla Kiryat Arba.
Grób jest miejscem pielgrzymek izraelskich ekstremistów religijnych. Wśród jego sympatyków jest m.in. Itamar Ben-Gvir, prawnik i polityk, lider skrajnie prawicowej partii Żydowska Siła i minister bezpieczeństwa wewnętrznego w rządzie Benjamina Netanyahu. Niestety, ataki osadników wspieranych i ochranianych przez izraelską najmniej moralną armię świata od 7 października tylko się nasiliły. Do tego stopnia stało się to nagminne, że nawet administracja USA ogłosiła nałożenie na terrorystów osadników zakaz wjazdu do USA. Ale spokojnie, sankcje te szybko zostały zdjęte.
Another attack by Israeli settlers in the occupied West Bank. Palestinian villagers tell us the attackers came in the middle of the night from one of the two illegal settlements on the other side of the valley. A family of five hid terrified in their home as the settlers poured petrol over their car and set it alight.
The situation is terrible. They don't allow us to farm or build or take care of our trees. Whatever Biden says, the settlers won't listen to him.
As we film, Israeli army jeeps appear, driving up into the village through Palestinian olive groves. This was one of hundreds of attacks on Palestinian property by illegal Israeli settlers since the war began on Gaza on October the 7th. The people here, as you can imagine, are very nervous. The Israeli military has just arrived. They do not want to be filmed. Now, after weeks of promises and rhetoric in Washington, the Biden administration now says it will impose sanctions on Israeli settlers accused of committing acts of violence in the occupied territories. The first four settlers targeted by the sanctions include 22-year-old David Chai Chasdei, who reportedly led a group that set fire to buildings, assaulted Palestinians, and damaged a property, resulting in the death of a Palestinian civilian. And this masked man, Shalom Zicherman, here filmed throwing a rock through a car window. The office of Prime Minister Benjamin Netanyahu released a statement saying Israel acts against all Israelis who break the law everywhere. Therefore, exceptional measures are not necessary. Settler leaders denounced Biden's order.
The executive order signed by the President of the United States is both disappointing and surprising. You would expect President Biden to look into the facts before signing such an order.
The UN says there has been a massive increase in settler attacks on Palestinians and their property in the last 4 months, many involving guns and with the support or tacit approval of Israeli soldiers.
I don't think that the settlers give any attention to this, and that didn't mean anything to them. If the Americans and Biden himself think that this is a terrorist group, he has to deal with them as a terrorists. They have to be punished. They have to be taken to jail.
US pressure on Israel's far-right government may be growing, but many Palestinians say Biden's executive order is more about his re-election campaign than about forcing any change in Israel's behavior. Charles Strafford, Al Jazeera, Issawiya in the occupied West Bank.
Syjoniści idą o krok dalej. 13 sierpnia doszło do szturmu meczetu na skale w okupowanej wschodniej Jerozolimie, by odprawić talmudyczny rytuał, który ma zapoczątkować wyburzenie meczetu Al-Aqsa i wybudowanie na jego miejscu żydowskiej świątyni. Dodatkowo w izraelskich mediach rozpoczęła się dyskusja na temat podziału Gazy i budowie osiedli żydowskich na zasadzie kopiuj wklej z zachodniego brzegu.
שלום דניאלה.
שלום, שלום. אתה עשית כזה פרומו, אז אני מקבלת טלפונים. אז למשל, משה פלד מבית השיטה מבקש שאני אשמור לו מקום במועצת העיר עזה. <laughs> ואנשים חוטפים את המגרשים.
את לא התעייפת? אז לאן זה הולך לדעתך האירוע שלנו ברצועת עזה?
לאן זה הולך?
כן.
לדעתי, תוך פחות משנה יהיו אזרחים יושבים בעזה.
למה את חושבת?
מכיוון שיש לי איזושהי תחושה של הריתמוס ההיסטורי. ברגע שראש הממשלה נתניהו אמר שתהיה נוכחות צבאית ממושכת, אמרתי זהו, ככה, זו הזמנה למחול. והוא עשה לנו ממש הזמנה למחול. אני נשאר, ואתם תשתמשו בניסיון, אני קוראת לזה העתק הדבק. מה שעשינו ביהודה ושומרון, וגם בגולן.
אבל מה יהיה עם כל
Przedstawiłem Wam dzisiaj malutki procent tego, jak żyją Palestyńczycy pod okupacją izraelską. To już koniec na dzisiaj. Wbijajcie proszę na vivapalestyna.pl po więcej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Liebe, Liebe, Liebe Palästina! Liebe, Liebe, Liebe Palästina!